Idę za ciosem, skoro były odświeżone zestawienia do 1000 i 1500 zł, to wypadałoby spojrzeć, co tam w trawie piszczy w segmencie do 2000. Przekonajmy się, na co warto zwrócić uwagę. W tej cenie wybór jest bardzo trudny i wyróżnienie konkretnego smartfona, żeby powiedzieć, ten telefon jest najlepszy w tej cenie, jest wręcz niemożliwe. W tym segmencie każdy smartfon ma coś tam wyróżniającego się, stąd te problemy. Dla przypomnienia, polecam smartfony, które sam testowałem, ale dorzucę też ciekawostki. Oppo wskoczyło do tego rankingu ze swoim Reno 5. Jest to telefon bardzo ładny, bez większych wpadek, z super mocą pod tytułem 65W ładowanie. Nie zabrakło ekranu Super AMOLED z 90 Hz odświeżaniem, a sam smartfon przyjemnie leży w dłoni i nie jest tak duży. Snapdragon 765G to może niewybitna jednostka w tym segmencie, ale wydajnościowo bardzo podobna do Kirina 980, którym dysponuje już leciwy Huawei P30 Pro, który jest ostatnim flagowcem Huawei'a z Androidem. W sensie z usługami Google ma się rozumieć. Ten typ też się znajduje pomimo wieku w zestawieniu. Przede wszystkim za zestaw aparatów, gdzie główna jednostka 40 megapikseli wspierana jest optyczną stabilizacją obrazu, tak samo jak peryskopowy teleobiektyw, który oferuje pięciokrotny zoom optyczny. W tej cenie zdolności no nie do znalezienia. Poza tym jest 40W ładowanie wraz z 15W ładowaniem indukcyjnym. Ekran OLED też się znalazł, ale w 60 Hz, bo wtedy jeszcze nie było mody na podwyższone odświeżanie. Telefon trochę miałem okazję używać, ale nie udało mi się przygotować testu, tak jak już kiedyś wspominałem. Dla osób, które cenią sobie fotografię w smartfonach, to P30 Pro to naprawdę złoto w tej cenie. Jestem ciekawy, ile razy jeszcze przewinie się ten model przez jakieś zestawienie u mnie. Xiaomi Mi 11 Lite na papierze nie ma żadnych bardziej spektakularnych supermocy, ale jest to ciekawy smartfon, którego obecnie testuję, więc za kilka chwil będzie dostępny odcinek. Mi 11 Lite 5G korzysta z nowego procesora Snapdragon 780G, który w AnTuTu jest w stanie wyciągnąć okolice 460 tysięcy punktów. Mi 11 Lite ma zupełnie nową obudowę, a to jest nietypowe dla Xiaomi, żeby w tej mierze ostatnio eksperymentować. Specyfikacyjnie ekran AMOLED z 90 Hz odświeżaniem i miliardem odwzorowanych kolorów to fajna propozycja. Jest 5-megapikselowy aparat do makro, ale taki z prawdziwego zdarzenia. Jest też szkło Gorilla Glass 6 czy głośniki stereo. Nie chcę wam spoilować możliwości tego smartfona, w czym jest dobry, a w czym niekoniecznie, ale w tym momencie już mogę powiedzieć, że warto się nim zainteresować w tym budżecie, choć na pewno są mocniejsze smartfony.
Samsung też ma kilka groszy do dorzucenia w tym zestawieniu. A52 był królem do około 1500 zł, a A52 w wersji 5G wskakuje do tego zestawienia. Różnice pomiędzy tymi modelami to przede wszystkim mocniejszy procesor w wersji 5G, czyli Snapdragon 750G i odświeżenie 120 Hz zamiast 90. Jest tu ekran Super AMOLED, jest optyczna stabilizacja obrazu dla głównego obiektywu, głośniki stereo, no i przede wszystkim wodoszczelność z certyfikatem IP67. W sumie dla przypomnienia Huawei P30 Pro również ten certyfikat posiada. Fotograficznie A52 spisuje się rewelacyjnie i bez dwóch zdań jest to jedna z ciekawszych propozycji w tej cenie. Przerywnik w postaci wcześniej wspomnianej ciekawostki. Mowa o Poco F3, który głównie ze względu na swój procesor się wyróżnia. Snapdragon 870 to ulepszona wersja zeszłorocznej 865, a wizualnie to nic innego jak Mi 11i. W Poco F3 dostajemy już mniej zaawansowany system aparatów z 48-megapikselową jednostką główną na czele, bez optycznej stabilizacji. Jak to ostatnio w przypadku Xiaomi bywa. Jest nudno, ale solidnie. I o tym świadczy na przykład obecność głośników stereo czy 33W ładowanie. Ten model bardziej jest podobny do A52, ale w wersji bez 5G, bo korzysta z procesora Snapdragon 720G i 90 Hz odświeżania ekranu. Dostał on za to ciut większy ekran, ale to nie jest wielce wyczuwalne i przede wszystkim teleobiektyw z trzykrotnym zoomem optycznym, który dodatkowo jest wspierany optyczną stabilizacją obrazu, to jest nowość. A72 jest bardzo zaawansowanym fotograficznie smartfonem właśnie przez rzeczony teleobiektyw. Porównanie A52 i A72 jest na kanale, także możecie sobie zajrzeć i sprawdzić różnice pomiędzy tymi smartfonami. Mi 10T Pro początkowo kosztował 2499 zł, ale jak dobrze poszukacie, to możecie to urządzenie znaleźć gdzieś w granicy 2000-2100 zł, natomiast trzeba szukać okazji. Dorzucam ten sprzęt do zestawienia, bo to dalej bardzo ciekawa propozycja. No i do tego bardzo wydajna, dodajmy, bo bazuje na zeszłorocznym Snapdragonie 865. Nie byłem fanem fotografii serwowanej przez zwykłą Mi 10T, szczególnie w warunkach nocnych. Matryca 108 megapikseli w tym telefonie już robi robotę i do tego optyczna stabilizacja obrazu znacząco poprawia pracę fotografii. Ekran ma 144 Hz odświeżanie, czyli absolutny top. Szkoda tylko, że jest to ekran LCD IPS, ale takiej całkiem niezłej jakości. Nie zabrakło głośników stereo czy solidnego, tak jak wcześniej wspomniałem, 33W ładowania i baterii 5000 mAh. Przez to, że jest to telefon trochę ponad budżetem, również traktujcie go jako ciekawostkę. Każdy z Was na pewno ma inne potrzeby i pod nie powinien wybierać sobie smartfona. Urządzenia z tego rankingu są naprawdę udanymi konstrukcjami, które spokojnie mogę Wam polecić, więc przebierajcie sobie w nich, a podejrzewam, że z zakupu będziecie zadowoleni. Cześć i widzimy się w kolejnym odcinku w środę.